Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku mamy przesyłeczkę z Włoch od mojego przyjaciela Alessandro. Załatwił on mi troszeczkę produktów z kolekcji Toppsa. Zaraz zobaczycie, co konkretnie. I oprócz tego jest jeszcze gazetka Bomber, jedna i druga sztuka. Czyli mamy dwa razy Bomber. W jednym egzemplarzu jest Zieliński i Eriksen, natomiast w drugim Sergio Ramos i Szczęsny, czyli dwaj Polacy, moi kochani. Otworzymy sobie najpierw te dwie gazetki, te dwa magazyny. Natomiast resztę za chwileczkę Wam pokażę, co jeszcze. Czyli jeden egzemplarz jest z marca, a drugi z kwietnia. Chciałbym tutaj podziękować mojemu przyjacielowi. Thank you very much, Alessandro, for help. Zobaczymy w ogóle, co jest w gazetkach. Czyli po tej stronie mamy Szczęsnego i Sergio Ramosa, a tutaj Piotr Zieliński i Christian Eriksen. Nie miałem jeszcze Zielińskiego, więc jest to nowa limitka do kolekcji. Po jednej saszetce z każdej strony, więc zrobimy sobie teraz taki pojedynek. Saszetki oczywiście złączymy, ale szukamy tutaj tych zawodników i zobaczymy, czy wygra ta strona, czy prawa. Tutaj Dania, Polska, a tutaj Polska, Hiszpania. Czyli jeżeli wpadnie karta z Polski, to i jeden, i drugi mają po punkciku. Hradecki, czyli Finlandia, fans favorite. Dalej Olsen, Szwecja. Jaremczuk, Ukraina. Roberts, Walia. Lindelöf, Szwecja. Marlos, Ukraina. Lukier, Walia i Van de Beek, Holandia. Czyli też jedna tylko specjalna w saszetce. Tak jak to ma miejsce w Niemczech, w Polsce i zapewne w innych krajach.
A tutaj mamy jako specjalną logo Belgii. Dalej Czechy, Schick, Brozović, Chorwacja, Mertens, Belgia, Stanković, Austria, Davis, Walia, Malinowski, Ukraina i Bengtsson, Szwecja. Czyli nic, moi kochani, nie wpadło ani dla jednych, ani dla drugich. Remis. Zobaczymy sobie jeszcze, co fajnego mamy w gazetkach. To są głównie plakaty, moi kochani. I kogo mamy tutaj na plakacie? Ronaldo, popatrzcie, taki duży plakat. Cristiano Ronaldo i Ciro Immobile. Mamy dwóch bomberów. A tutaj mamy już taki większy magazyn. Tutaj był tylko plakacik, natomiast tu już mamy konkretny magazyn. I znowu jest Lazio, Ronaldo. I popatrzcie, Milan z sezonu 88-89. Nie wiem, czy kojarzycie nazwiska. No ja oczywiście wszystkich, bo jestem fanem Milanu. Ale większość na pewno. Paolo Maldini, Franco Baresi, Carlo Ancelotti, Donadoni, Tassotti, Gullit, Van Basten. Więc naprawdę jest tutaj troszeczkę Frank Rijkaard, zawodników znanych. No i kto jest na plakacie? Candreva, Dzeko. O, jest Zlatan, popatrzcie, jest Zlatan z Milanu, więc fajnie będzie plakacik. Dalej Insigne, Luis Alberto, Van Dijk, Ajax Amsterdam, Cristiana Girelli, zawodniczka Juventusu, Domenico Criscito i Bonucci. Tak więc, moi kochani, to były dwie gazetki Bombera, w sumie jedna gazetka i plakat. A teraz tutaj mamy jeszcze saszetki, blistry z kolekcji Topps Match Attax Extra, wersja włoska. Do tego są doklejone karty, które będą mi potrzebne do kolekcji. Zaraz zobaczycie kto. Tutaj i tutaj jeszcze mamy. Czyli trzy Blisterki. Zobaczę, czy dzisiaj jednego otworzymy, czy wszystkie na osobnym odcinku. Więc najpierw zacznijmy tutaj. Alessandro poszukał mi również większej ilości limitek z Zielińskim. Mamy raz, dwa, trzy i cztery. Czyli w sumie 105 sztuk. Nie jest to zawodnik, który często wpada. Poza Bomberem nie wiem, czy jest on w Polsce, czy gdzieś w innym kraju. W każdym bądź razie na pewno był właśnie we Włoszech w Bomberze. No i teraz lecimy z kolejnymi kartami i to już jest, moi kochani, kolekcja Topps Match Attax Extra. Karty typowo włoskie, czyli te, które we Włoszech numerki 54 do 50 numeru jest wszędzie identycznie. Natomiast od 51 w każdej z tych czterech wersji są inne karty, inne numeracje, inne oznaczenia. No i we włoskiej wersji mamy z numerem 54 Arana, Atalanta, Kier, również Atalanta, numer 55, 57 Bastoni, Inter, z numerem 58 Gagliardini, Inter, z numerem 59 Candreva, również Inter i 60 Esposito, też Inter. Następnie 62 Spinazzola, Roma, 64 Pellegrini i 65 Diawara, to też jeszcze Roma. Teraz z Lazio Luis Felipe 66, Bastos 67, Lazzari 68, Johnny 69. To wszystko było Lazio. Teraz Arsenal. David Luiz 70, 71 Ceballos, 72 Martinelli, 70 i to był Arsenal. Teraz Wolverhampton. Vallejo 74, Cutrone 75. Następnie przechodzimy do Sewilli. Oliver Torres 77, Javier Hernandez 78 i 80 Ze Luis z Porto. Czyli troszeczkę tutaj jeszcze kart brakuje.
Natomiast tu mamy kartę specjalną Man of the Match Di Lorenzo, 18, też tylko w wersji włoskiej. I limitka złota Kevina De Bruyne. W międzyczasie trafiłem już ją, ale wtedy zależało mi bardzo na niej i dlatego załatwiłem sobie u Alessandro. No ale tak jak mówię, w międzyczasie wpadła. Czyli to, moi kochani, mamy w dzisiejszej przesyłce. Jeszcze raz dziękuję mojemu przyjacielowi Alessandro. No i co, moi kochani? Myślę, że praktycznie 10 minutek jest odcinek, więc to starczy. Te blisterki otworzymy sobie na innym, osobnym odcinku. Jak widzicie, wszędzie są inni zawodnicy. Messi, tutaj Dzeko, Neymar, Ramos, tutaj Coutinho, Van Dijk, więc myślę, że osobny odcinek, 3 blisterki do otwarcia. Napiszcie w komentarzu, co myślicie na temat dzisiejszej przesyłki. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!